Siema, siema, witam was w kolejnym odcinku z Subnautiki. Tak, lecimy sobie. Ja w tym momencie odcinki nagrywam trochę hurtowo, bo mam w teorii jutro jechać na, kurde, prawie 2 tygodnie.
Seek fluid intake immediately.
Niestety. Nie chcę, ale muszę, bo ktoś tak za mnie stwierdził. No i co? No i właśnie dlatego nagrywam odcinki trochę hurtowo. I właśnie przed chwilą nagrałem jeden, teraz lecę z drugim i muszę nagrać 6. Ale co? Ale lecimy sobie do bazy aktualnie. Jak ktoś nie wie dlaczego, odsyłam do poprzedniego odcinka. Co to było? Co? Czym ty jesteś? Wrak! Czemu on się tak świeci jak psu jajca? O co tu chodzi? Ty, tu można palnikiem. Bo jest palnik, no. To jest miejsce dla palnika. O kurde, dobra, ja palnik muszę zrobić. Bo jeszcze takiego nie mam, a jak widać się przyda. Nie wiem, z czego go się robi, ale wiem, że w odcinku ze skanowania zdobyłem na niego schemat. Jak już powiedziałem, odcinki będą się pojawiać środa, czwartek i piątek, 17. No i niestety ja wracam dopiero w sobotę, z tego co kojarzę. Albo w piątek. No ale na pewno będę o takiej porze, że odcinka już bym nie zdążył nagrać. Tak, tą bazę trochę rozbudowałem, przebudowałem, bo ta końcówka była skończona, ale no baza by mi się rozpadła. Zalewałoby ją wodą, bo już tutaj miałem taki problem, ale to naprawiałem.
Welcome aboard, Captain.
Butelka. Kwarc potrzebuję na panel.
Vital signs stabilizing.
Bo jak jestem w stanie zrobić wzmocnienia. Tu są wzmocnienia. Lit i 3 tytanu, dobra. Więc zaraz wzmocnię sobie tą bazę i będę mógł zacząć Zacząć ją rozbudować. Plus 7 do wytrzymałości kadłuba, łącznie 9.
Seek fluid intake.
Dobra, więc przedłużę od razu tą bazę. Minus 1. Każdy zbudowany element jest minus 1? Czyli tu będą dwa doki. No dobra, podokładam jeszcze trochę tych umocnień. O, na przykład tutaj dam takie wzmocnionko. Chociaż nie, tutaj tu ma być szyba ogółem. Tu będzie szyba. Jeśli dobrze pamiętam swój plan. A wydaje mi się, że całkiem dobrze go pamiętam. Więc tak, tu mogę dać jeszcze jedno wzmocnionko. Kolejne. Dobra. Myślę, że jeszcze jedno wzmocnienie dam radę gdzieś tu wstawić. Tak na szybko. Dobra, zabrakło mi tytanu. Ale tytan to akurat jest mały problem. Nieważne. O, właśnie dlatego mówię, że tytan to jest mały problem. Dwa tytanu. A no właśnie, jaka jest moja najsłabsza bateria? Co ja tutaj mam w ekwipunku? 52. No tutaj nie będę ładował. 74, 21 i w builderze 3.
Seek fluid intake immediately.
Teraz mam 3% baterię, którą właśnie naładuję przy okazji. Gdzie to jest palnik laserowy? Teraz tak, nie używam za bardzo naprawczego, więc palnik przypnę do czwórki. I w tym momencie baterię z palnika wyjmę. Wsadzę do Seaglide'a. A tu wsadzę baterię z Seaglide'a. Dobra. Taka zamianka. I nie mam wody. Jakby to jest serio hit. Planeta cała wodna. Po prostu jeden wielki ocean. A ja nie mam czego się napić. Zarąbiście. Uwielbiam takie warunki. Ale tak naprawdę no, trzeba by zrobić uzdatniarkę. Czy jakkolwiek inaczej to nazwać, nie pamiętam. Stacja uzdatniania, z tego co kojarzę. Na którą nie mam fragmentów, musiałbym się na Aurorę wybrać. A nie ukrywam, na Aurorę jest dość ciężko się dostać z samym Seaglide'em. Bo Seaglide to taki awaryjny, lipny skuterek. No będę się gonił z tą pęcherzówką, nie? Okej, mam ją. Nawet gdzieś tam było w jakimś wpisie w PDA. Awaryjny skuter Seaglide. I tak naprawdę się zastanawiam, dlaczego nie miałem... Dlaczego takiego czegoś nie ma. Coś przyszło na radio.
Vital signs stabilizing.
To radio miałem zdemontować. Cyk, bo ono to jest niepotrzebne. A muszę wejść do kapsuły i odbiorę sobie tutaj. Okej.
Coordinates attached. Warning, life pod has sunk beyond safe diving Distance. Do not attempt retrieval without submersible.
Signal location uploaded to PDA.
Okej, czyli niby mógłbym tam lecieć, ale z tego, co było w wezwaniu, no to nie podejmować próby ratunku bez łodzi podwodnej.
Seek fluid intake.
Czyli tak naprawdę no Cyclops, Seamoth albo Prawn. Po co ja przyszedłem w zasadzie? Wiem po co. Radiolatarnia, składniki nieznane. Okej. Bo tamten marker, miejsce lądowania Sunbeama zniknie po wylądowaniu Sunbeama. I wtedy będę ogółem musiał na ślepo pływać tam. Dobra, zgaś mi to. A trasa jest dość nieprzyjemna i no, nie ukrywam, że na ślepo można trafić na Reapera. Bo te stalkery, nad którymi właśnie przepływam, to akurat nie jest problem. Problemem zdecydowanie jest Reaper Leviathan. Czym jesteś? Fragment przenosi konsoli pojazdów, tak. Czy następny odcinek będzie miał tytuł Składamy Seamotha?
New blueprint acquired.
Albo Poważny pojazd Seamoth? O, tu jest ten. Tutaj tego palnika miałem użyć. Także sobie to od razu wyspawam. Wypalę. O kurde, stalker centralnie nade mną przypłynął. Dobra, jestem w środku.
30 seconds.
Fajnie, jeszcze muszę tylko po tlen wypłynąć. Bo jak byłbym w... Ała, od stalkera oberwałem. Jak byłem w środku tej ruiny, no to nawet przyrząd wynurzeniowy by mi nie pomógł. PDA.
Integrating new PDA data.
Krzesło obrotowe.
New blueprint acquired.
Ale tak naprawdę następny odcinek będzie miał na pewno tytuł Sunbeam.
Seek fluid intake immediately.
Nieważne, czy Seamoth już będzie, czy nie.
New blueprint acquired.
Ławeczka. O, fragment konsoli pojazdu.